IWisher to aplikacja ułatwiająca finansowanie prezentów. Dwa tygodnie mogłem uczyć się o robieniu biznesu w Szanghaju. Najchętniej to by nie jakieś ciasteczka tiramisu czy coś takiego, tylko by zjedli cebularza, zapili maślanką. Za każdym biznesem stoją ludzie.
Zrezygnować z tej ciepłej posadki i założyć własną działalność.
Założyć własną działalność. Chociaż może się po prostu szarpnę i, i z oszczędności sobie kupię tego iWisha, ale mam, i tak to się wytnie, nie przejmuj się.
<laughs> Dziękuję bardzo Ci za rozmowę i życzę samych sukcesów oczywiście.
To ja dziękuję za zaproszenie. Postaramy się nie, nie zawieść.